Siemanko, z tej strony Adi, witam po raz kolejny na moim kanale YouTube i zapraszam do oglądania moich filmików. Cześć, siemano, z tej strony Adi oraz Nine, nagrywamy kolejny odcinek Borderlands 2, a więc patrzcie i podziwiajcie, nie Nine?
Bo od razu jest rozpierducha.
My się nie patyczkujemy.
Nie przegapcie.
Patrzcie tą snajperkę. Pę. Kurwa, to jest automatyczna snajperka, wali mi seriami, ty, plazmą jakąś i to.
Ale na snajperskie naboje?
Ta, znaczy nie, właśnie plazmą wali, wiesz, tak jak ten mój pistolet, widzisz?
Aha.
Patrz.
Aha.
Ale z daleka, bo snajperka, ne?
Ile kosztowała? Znaczy, jakie to...
Ach, gdzieś ją znalazłem chyba.
Aha.
Tylko dopiero ją odkryłem. <laughs> Hehe!
<laughs>
Zajebista, marzyłem o takiej plazmowej snajperce. Nie wiedziałem, że coś mnie takiego spotka, no.
Od dziecka.
<laughs> O, tu kamień, rozwal go.
O kurwa, czekaj. No właśnie szedłem do niego.
Ale kryształy, patrz. No, ty go rozwal, ja biorę.
Oj kurczę, nie mam ustawione tutaj ataku pod ręką, czekaj, bo mi się myszka przestawiła, <laughs> wziął mi, ja się tutaj patrzę tutaj.
Ale to i tak jest na pół, wiesz.
Kurwa, coś sobie wcisłem, czekaj. Ajajaj, ustawienia myszki mi się zepsuły.
Ale zajebistą broń mam.
Muszę przemęczyć ten odcinek, tak niestety.
Patrz, jak go plazmą obleję.
Zeskoczyli na nas, czekaj. No i zasłoniłeś mi.
Ja pierdzielę, moja plazma ich facet rozpuszcza jak nie wiem co, widziałeś to?
Masz szczęście do tych plazmowych rzeczy, bo ja nigdy tego nie miałem.
Ta.
O, jak się pali ten pociąg, przedtem się nie palił.
Bo...
Na górze jest koleś, dobra.
Tak. Edward Waleczny.
Ale chyba już zszedł na dół.
Chyba tak. O, tam ich jest paru.
Ja do nich nie podchodzę z bliska, bo pewnie znowu tarcze usuwają na raz.
Tak. O, tam tym bardziej, że mają te, wiesz...
A jeb się.
Zasilacze u góry, wal do zasilaczy też.
Do tych naprawiaczy.
Ta, już jednego zawaliłem.
One są słabe, te naprawiacze.
Znaczy rozwaliłem, ta.
Ja też go rozwalę.
O, to jest tylko taki, wiesz, zasilaczek, nie? Naprawaczek. O, out of ammo i tyle walki moim plazmowym cudem techniki.
<laughs> Tyle było.
Ale ja mam jeszcze takie coś.
O jak leci, o jak leci. Kurde, ja nie podchodzę. Któż to był? Całą tarczę mi skasował, mimo że z daleka wybuchł.
A mi też. Ale mi dowalił.
I całą energię.
I całą energię, patrz. Uhuhu, zaczęły się schody.
Schody. A taki był z daleko mnie się wydawało.
To. Szkoda, że tej plazmówki mi zabrakło, bo...
Jebaniec.
O, biegniesz do fiolki?
No, przydałaby mi się fiolka, ale uważaj, uważaj, bo ci rozwali koleś. Zdupczam!
O, zginąłem, będę walczył o życie, super. Lubię to.
Czekaj.
Lubię ten stan.
Już idę do ciebie.
Gdzie tutaj jest ktoś, żeby można go było trafić?
Pomóc ci, czy...
No tak, no bo nie ma ni do kogo strzelać, no kurde, co ty tam zbierasz?
Kurwa. No, fiolki. Znaczy te różne rzeczy. Wziąłem sobie znowu bez sensu broń jakąś.
Ja miałem piękną broń, ale widzisz, zabrakło naboi.
Jakąś z dupy broń mi dało. Poczekaj, muszę sobie podmienić. 400.
Tutaj granat masz, jak chcesz.
Już zaraz tylko podmieniam broń, wiesz?
Zapomniałem, że mam granaty, kurczę. Mogłem granatami przecież miotać. O, naboje do snajperki jakieś.
40. Muszę, kurde, normalnie z powrotem wybrać sobie tą broń, którą miałem, wiesz, bo
O, znalazłem magazynek do mojej plujki tej plazmowej.
zajebali mi normalnie, kurde, ulubioną broń.
Ach, kurde, ale się wydygałem, że nie włączyłem tego nagrywania, ale widzę, że czerwono się nagrywa.
<laughs>
Ale by było.
Czekaj, to coś rozwalimy. To byłoby daremnie, bo to będziesz ty puszczał te odcinki.
Puszczał, puszczał, będę puszczał odcinki.
No wiesz.
Leżę.
Patrz, jak fajnie ten pociąg cały do mnie jest.
Wow, biegną.
Gdzie oni są? Tam idziesz gdzieś dołem? Tam trzeba iść, tak?
Ta. Kurczę, ten mój sprzęt jest przeklęty.
Dobra. Uważaj z daleka, z daleka, z daleka się trzymaj.
Muszę z dalsza walić, wiesz. O, teraz go popluję moim jadem.
Ja sobie tutaj porozwalam te kryształki też. O, Eridium.
O, super, daj.
Za Eridium sobie kupimy plecak większy.
<laughs> Dzięki. O, właśnie. Ja bym chciał takie coś, żeby mógł 4 bronie mieć przy sobie naraz.
No, ale nie było tego na sprzedaż na razie, to jest problem.
A to lipa, może od jakiegoś levelu.
Aha, pewnie tak.
Uważaj pomalutko, bo masz mało energii.
A faktycznie, kurde, wiesz, że zapomniałem. A, chyba dobrze idziemy, co nie?
Tak.
Musimy zeskoczyć.
I sępimy.
I sępimy.
Kto pierwszy wysępi, ten lepszy. Ale teraz nie popisałeś się w tym sępieniu.
No, nie chciałem na chama, bo widziałem, że pistolety, wiesz, a pistolety...
Patrz, co tutaj jest? Location. A możemy się chyba teleportować. Fast travel, tak.
Ale chyba nie... Patrz, patrz, ile my już mamy miejsc do tego, że się możemy teleportować.
Fast travel. Mnóstwo miejsca. Taki widzisz inny ten teleporcik.
Ale chyba... No, ale chyba widzę, że tutaj mamy gdzieś być, co nie? Mamy tutaj na razie iść.
Ale mam pistolet.
Lecimy.
Ja pierdzielę.
Za ile kasiorki?
No nieważne za ile kasiorki. Za 406, nie?
Fuck, ja go nie wziąłem sobie.
Ale mam moc 146, stary.
Nieźle. Ale ja i tak nie biorę w sumie takiej rzeczy, to...
Jak na pistolet to niezła sprawa.
A, jak na pistolet to tak.
Patrz to cacko w moich dłoniach.
Poczekaj, już patrzę, tylko ja wziąłem jakiś ze 200. Za 284 mam snajperkę.
On niezłego zooma ma ten pistolet.
Pokaż. Ja nie mam żadnych dobrych broni, pokaż.
No taki.
Muszę z boku zobaczyć. Ale fajny, kolorowy, taki trochę jak z odpustu, wiesz, ale...
Kosmiczny taki. <laughs> Dokładnie. Ale 146 jebnięcie.
No. Niezłe, niezłe pierdolnięcie ma.
Ile masz kasy? Ja 4,5 koła.
Ja mam 5900.
A otwarłeś? Bo tam była jeszcze jedna skrzynka chyba, co? Aha, obsępiliśmy obydwie.
Nie wiem, nie wiem, chyba jedną wziąłem tylko. A, rozbijaj rzecz.
Patrz, jak ten pociąg wychodzi z wody.
Co? Czekaj, bo ja zbieram coś, patrzę się na tym.
Wow, dup we mnie tym...
Co się dzieje?
Widziałeś? Przywalił we mnie ten wagon.
Co to za Wilhelm? Ale Wilhelm dupny, patrz.
Mnie przecież zabił ten pociąg. Nie widziałeś, co mi zrobiło?
Nie.
No facet zmiażdżył mnie ten pociąg, rzucił, spadł na mnie.
I zginąłeś?
No rzucił ktoś we mnie tak jakby tym pociągiem.
Ale jaja. No ja walczę z Wilhelmem, który ma, słuchaj, energii, to jest jakiś mega boss.
Tak, gdzie on jest w ogóle?
No jak, gdzie jest? Już mi kurwa skasował całą energię na raz.
To plazmą go, Michał. O, plazma jest dobra na niego.
A który tu jest Wilhelm?
Zasilacze.
Bo widzę, że mi energia na Wilhelm.
Ich jest trzech, wiesz. Dobra, zasilacze porozwalałem.
Ale schodzi im energia, to jest znaczy mu im.
Ta. Im.
Ale Megatron wielki, kurde. O, leci do nas, leci, nie ma co, dam się zbliżyć. Skończyły mi się granaty. Dobra, jem.
Out of ammo.
Ojej, shotguna ładuję.
Twardzi są.
Twardzi, twardzi, żeby mi się tamten... O, ja już nie mam tarczy. Walczę o życie. Kurde, zabiłeś mi go. Ratuj mnie. Bo zabiłeś mi kolesia, którego...
Dub we mnie.
No, ale wypłacił ładnie.
Wstawaj, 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 wstawaj.
I stupczamy.
I zwiewaj.
No tu nie ma gdzie zwiewać za bardzo.
Spoko, spoko. Dub mu granatem. Wezmę mój pistolet nowy. Na dwójce, dobra, na dwójce.
Dobra, okej. Jest ten duży gdzieś jest. Nie, tutaj jest. A gdzie ten duży jest?
Piękny pistolet, takimi lodowymi kolcami wali. O, naprawiacz tam jest u góry.
Nie wiem, jakieś daremne pistolety takie.
Już mam plazmowy i lodowy pistolet.
Chyba nie regenerował się trochę ten Wilhelm? Ja nie wiem, czy my jego najpierw nie musimy, wiesz. No już spoko.
Możliwe.
Walka o życie. Ale mamy teraz, kurde, tutaj przeprawę sezonu. No i z kim mam walczyć o życie? <clears throat> Ładuj, ładuj. Ocalasz mnie?
Tak, ale zginę zaraz.
Spoko, mogłeś powiedzieć, to bym nie szedł do przodu, wiesz? Kurwa, tu nie ma gdzie kompletnie uciec, wiesz?
Dobra, wieje. Ta.
Jesteśmy tutaj w wielkiej dupie.
Zginę. Ale dobra, jestem blisko ciebie, dobra.
O kurwa, ale piekło tutaj. Powiem ci, że mamy tutaj przesrane zdecydowanie.
Dobra, udało mi się. O kurczę, tu nas przyprą.
No, nie mamy wyjścia za bardzo. On już walczy o życie znowu. Żyjesz?
Tak, ratować cię?
No ratuj, ratuj, bo tutaj strzelam, koleś jest tak daleko, że szok.
Poczekaj, mamo.
Musimy tak blisko siebie stać i się ratować po prostu, bo inaczej dupa blada.
Dobra. Jakbym miał tą snajperkę, z niej fajnie dawało.
Wiesz co, ja sobie tutaj postoję z tyłu, wezmę sobie tą wyrzutnię rakiet.
Ja wiem, co ja wezmę. Dobra. Chroń mnie.
RPG.
Ja wezmę RPG.
No. Ja właśnie RPG wziąłem, wiesz? I jebmo. Ale nie chcę temu jebnąć, tylko chcę tamtemu jebnąć. Temu wielkiemu, wiesz co, nie?
A, dojebałem mu, dobra.
Zapalili mnie jeszcze.
Dobra, ten jeden zaraz padnie.
Kurwa, ale oni tu chyba nie mogą przejść przez te, wiesz, przez to przejście. Wąskie, dobrze mówię? Leżę, leżę.
Ciul. Poczekaj.
Ja nie wiem, czy mi się wydaje, czy ich tu w nieskończoność jest. Dzięki. Nie ma jak się tu uciekać za bardzo, dobra.
Ten jeszcze dostanie strzała i się tak wyłoży.
Okej, okej. Ten na górze. Dobra.
Ciupolina.
No, same te zostały te, wiesz, te słabiaki niby. Czekaj, tu się trochę możemy coś Czekaj.
O, plazmówka działa. Dobra, tego u góry trzeba rozwalić.
No. Kurde, patrz jak mnie skasował bez sensu. Co ja jestem taki słaby jak mysz.
Oj, mnie też, właśnie dziwnie.
Też leżysz?
Wstałem.
To dawaj mnie. Dobra, dzięki. Dobra, okej. Spoko. Kurde, spuścili na nas, patrz te pieprzone działka.
Kurczę, reload. No by to kup.
No reload, dokładnie, reload. I fight for life przez to.
Zaraz chujka ubije.
Daremnie, patrz, patrz jakie daremne. Ja jestem na raz tutaj, kurczę. Ale już ich niewiele zostało, wiesz? Dzięki tym uratowaniu się nawzajem to jakoś przeżyjemy. Jest tutaj.
Gdzie jest ten kutafon mały?
A gdzie idziesz? Na górze, na górze.
A, to dobra, to zaraz dostanie. No kurczę, i będzie...
Ja pierniczę, wszystko ładuję.
Mi też właśnie.
<laughs> Każdą broń ładuję. Ja pierniczę, ja nie żyję za każdym razem.
No, teraz. Dostał.
Też tak masz, że nie żyjesz non stop? Bo ja non stop leżę.
<laughs> Nie.
Ty normalnie jak ze szkła jestem. Ale ich tu jest na górze. Dobra, rozwaliłem? Nie.
Teraz ja walczę o życie, ale go sobie rozwalę pewnie.
Gdzie jesteś? Ja też walczę. O, nieładnie po obaj walczymy. Chyba 15 raz mnie ratujesz.
<laughs>
Nie wiem, co się takie zrobiłem, wiesz, chyba zbudowany chyba z porcelany.
Wilhelm ma jeszcze dużo energii, wiesz. Fiolki.
Weź sobie chwilkę, weź. Dobra, jedną sobie wezmę. Okej, czekaj. Idziemy do tego buca. Teraz mu z rakiety wyjebiemy. O, coś wziąłeś te 400.
Rakietnice, wiesz.
O, i się skończyło. A gdzie jest Wilhelm, za przeproszeniem?
Tutaj, tutaj.
Jest, to czekaj. Tego na górze.
Dużo tych jego przydupasów fruwa, wiesz.
No.
Dub mu, pięknie.
Dobra, i czekaj, z rakiety, z rakiety. Wilhelm, Wilhelm, Wilhelm i jebać.
Ja nie wiem, czy ja mam rakiety w rakietnicy. Poczekaj, zaraz zobaczymy.
Ja kupiłem sobie.
Dub mu. Już jest słaby.
Tak, żeby nie wypłacił nam tutaj. Czekaj. I jeb. Prosto w czerep dostał.
Co, ja nie mam rakiet?
Ale idą znowu te.
Kurczę. A nie, mam jeszcze jedną, dobra.
Kurczę, znowu te maluchy idą, wiesz?
O kurczę, wieje. Ale przedupione.
Oj, oj, oj. To jest chyba największa walka, jaką mieliśmy tutaj.
Tak, do tej pory.
Przynajmniej taka najpoważniejsza. Out of ammo. O fuck, walka o życie. O! Czemu przegrałem?
Czemu tak szybko przegrałeś?
Nie wiem. A ty żyjesz normalnie?
No jeszcze żyję, ale nienormalnie, nie nazwałbym tego normalnym życiem.
Ale jestem, wiesz, przy tobie ty zaraz, ale bez sensu, już nie miałeś szansy ratować mnie nawet.
Za 418. Ale piekło.
Ciupalina. Najbardziej mnie denerwują te małe latające.
No, no, no i znowu się namnożyło ich. Kurde. No bo przed nimi się nie ma jak schować w ogóle, co nie?
Ta. Ja tam w przejście postawiłem naszą rakietnicę.
Żeby się tylko...
Znaczy moje działko.
No i dobrze.
Ale niszczą.
Żeby... Ale zobacz teraz na Wilhelma, ile Wilhelm ma energii znowu. My go nigdy nie zniszczymy taką energią.
Jeb, on ma za wielu przydupasów.
My musimy chyba tylko w niego, wiesz, walić, że tak powiem.
Ta. Najpierw musimy go jakoś pokonać.
No, bo tak to nigdy nie skończymy.
A to jest on naprzeciwko nas tam?
Nie.
Ale dwóch jest, jeden.
Ale jaja, bo jak mamy wyjść stąd w ogóle? Ale masakra. Ale mi ktoś masakruje, w ogóle nic nie widzę, słuchaj, palę się cały. I już fight for life. Słaby jestem jak barszcz tutaj.
Poczekaj, ja wziąłem tą dupną rakietnicę, to zaraz sobie ją zmienię.
Kurde, wpuściliśmy się w nich nieźle.
Łatanie. Kurczę, gdzie ona jest? Ta.
Dobra.
Nie mogę jej użyć jeszcze, ja pierdzielę.
Czekaj, czekam, aż mi się tarcza odnowi.
Ale przejebane.
Bezpieczny tam jesteś też? Co to za życie w takim miejscu?
No nie wiem. Ta, ja mam 4 energii, wiesz, ale tu jest fiolka, biegnę po nią.
No biegnie, ja cię osłaniam.
Ciul nie żyje, dobra.
No fajnie.
Dobra.
Kill revive, dobra, ocaliłeś się sam, co nie? Byłem za tobą chyba.
Ta, zabiłem tam jakiegoś zdzicha, wiesz.
Kurde, ale już zawalczę o życie znowu.
Ła!
Jakby co, jestem gdzieś, nie wiem, po prawej. Ja nic nie widzę w ogóle, kompletnie.
No ja też nie wiem, do czego strzelać.
Nawet nie wiem.
O, tam jest.
Możesz mnie ratować bardziej, bo już...
Jak kogo, jak cię, jak ja sam zdycham?
Tak?
No pewnie.
Walczysz o życie też?
No pewnie.
No to leżymy. No to już dobra, przegrałem. Ale jazda.
Aj, nie zdążę trzeci raz strzelić. Ho.
Ja nie wiem, czy my to damy radę zrobić, kurwa.
Musimy... Ja nie wiem, czy my nie musimy stąd wybiec i przebiec gdzieś tam dalej, żeby mieć jakieś pole do manewru.
Wiesz, po co ten teleport tutaj jest? Czy my nie musimy stąd, że tak powiem, kolokwialnie spierdalać?
My musimy dalej chyba przebiec, spróbować teraz. Ja spróbuję uciekać.
Chociaż nie no, mamy zadanie Defeat Wilhelm. No czekaj, dobra, to biegniemy.
No tak, ale musimy, może wiesz, będzie gdzieś indziej będzie nam lepiej się oszczeliwać. O, widzisz? Na otwartej przestrzeni zwieje.
Dobra, też jestem za tobą, jakby co. Wiesz co, skupiamy się na Wilhelmie, myślę.
Tak, ale ja na razie chcę jak najdalej uciec. Tu mam skrzynkę jakąś. O, granaty. Kurczę, już mi dupę podpalili.
Kurwa, fuck. Zaraz będę miał granaty. Jak mam 14 energii, to zajebiście mi się z granatami tutaj będzie rzucało. Zbieram właśnie, czy nie znajdę jakiejś fiolki, czy jakiejś cudownej broni, wiesz.
Gdzie by tutaj się ukryć, raczej się pytam.
Już walczę o życie.
Tak?
Od tych od góry się walczy o życie, wiesz? Jak oni tak się uszkodzą momentarcze. Momentalnie tarcze uszkadzają. O, wygrałem.
O, spalili mnie.
No ja nie wiem, co tu kurwa poradzić, że tak powiem. Dobra, rzuciłem im granatów parę. Idę do ciebie.
No nie widzę cię w ogóle, nie jestem w stanie cię zobaczyć tutaj w tym. Ale ja walczę o życie z tyłu. Ocaliłem ciebie, walczę o życie z tyłu. Za tobą jestem.
O, ja też walczę, no chłopie.
Też walczysz? To razem powalczmy.
Pewnie. Ja już nie walczę, bo ja już przegrałem.
Czekaj.
Poczekaj, tu trzeba jakiś plan zastosować.
No nie, masakra jest, po prostu jest masakra na razie.
Trzeba Wilhelma zmiażdżyć i te latające stwory.
No ja nie mogę w ogóle podołać z tym gościem, może nie wiem, jesteśmy chyba za słabi tutaj na to. Ale masakra. Ja pierniczę. Huh. No nie, no, tylko Wilhelma, bo inaczej to nie ma sensu.
Tylko oni się nawzajem jakoś odradzają chyba, ja nie wiem kto kogo.
Tak, ja myślę, że dopóki Wilhelma nie skasujemy, to dupa. Ja stąd wybiegnę, czekaj, a ty tam możesz zostać jak chcesz.
Dobra, ja sobie przygotuję rakietnicę.
Kurwa, zapalili mnie już, no.
Który to jest Wilhelm, tylko ja nie wiem, to jest ten problem. Poczekaj.
To jest jakiś konstruktor, czekaj, wiesz, to z tyłu są takie coś, co konstruktor się nazywa.
No to trzeba rozwalić też najpierw. Bo jak rozwalimy konstruktora, to wiesz.
No tylko, że jestem bez granatów, bez niczego. Ale oni mocni są, kurde. Przepotwornie, słuchaj. Już mam 22 energii, także...
Patrz, tu motherfucker mi lata.
No, wiesz co, nie ma bata, żebyśmy coś im zrobili, szczerze mówiąc.
O, jest. Spoko, spoko. Tata nadchodzi.
No kurwa, nie ma bata.
Gdzie jest konstruktor?
To jest na...
Pokaż mi go.
To jeszcze nie ma ucieczki stąd, wiesz, w ogóle. A Wilhelm ma pół energii, patrz.
Ja pierdzielę.
Ja już tylko Wilhelma walę, bo słuchaj, nie ma sensu inaczej. Chociaż konstruktor to brzmi jak coś, co by, wiesz, budowało.
A gdzie on jest?
A tutaj są z tyłu takie dwa. To mocne są jak skurczybyk, wiesz?
Jeszcze wpadłem do lodu.
No ja już dobra, walczę o życie. Z konstruktorem to sobie mogę powalczyć, ale... Chociaż cudem. Nie, nie ma bata.
Znowu walczę o życie. Ja pierdzielę.
Nie jestem w stanie mu tej tarczy usunąć nawet za bardzo.
Wiesz co, możemy teleportować się chyba gdzieś, nie?
Ale i tak mamy zadanie, wiesz, co zrobić, no to musielibyśmy zrezygnować z tego zadania, kurde. I nie wiem, czy tak nie musimy zrobić.
No to byśmy zrobili jakieś poboczne.
Żeby się trochę podpakować?
Ta. Bo ja zginę znowu. O.
No ja też właśnie zginąłem. Masakra po prostu, rzeź niewiniątek.
Dobra, teleportujemy się, bo tutaj nic nie zdziałamy teraz. A wiesz, całą kasę zaraz przejebiemy na teleporty. Znaczy na odnawiania się.
No chociaż mnie to coraz mniej kosztuje, ale...
Dobra, to jeszcze raz spróbujemy, jak teraz zginiemy, to spadamy.
Ostatnia próba, no. Czy ja nie wiem, no nie wiem, czy konstruktorów kasować, czy co? Z tych to trzeba uważać, bo oni walą w te.
Kurde.
Już nie mam tarczy, że no 16 energii zostało.
Jeb, co to za... A to... No mi też 35, widzisz.
<laughs> Patrz jeszcze, zobacz.
Patrz, oni tam jeszcze jakieś pole siłowe mają. Wilhelm na mnie biegnie, sam Wilhelm.
<laughs> Pofatygował się do ciebie? Ale ja nawet nie wiem, co kolesiowi zrobić, jak ja od razu jestem fight for life. Nie mamy bata tutaj, że tak powiem, na razie. I nie wygląda, jakbyśmy szybko tutaj mieli mieć.
Ta.
No nie, nie, kosmos jest. I ja pierniczę. Wiesz, no to jakaś metoda musi być chyba, no bo jak? No przecież właśnie zginąłem znowu.
Jakże inaczej, ne?
Co robimy?
A tu nie ma jeszcze gdzie uciec, bo tu jest taka zatoczka, wiesz?
No to tu nie ma gdzie uciec, no. Ale jaja, jak na mój gust jesteśmy, nie wiem, albo tonę za słabi, albo...
Bitches.
Słuchaj, ty nie wziąłeś, a ta skrzynka może tu jest, leżała ta skrzynka.
Albo... No to wziąłem tam jakąś rakietnicę, ne?
No to być może jej trzeba tylko używać na niego, wiesz, może jest po to położona tutaj, żeby wiesz, żeby po prostu z niej korzystać.
Ciul, jeszcze mnie zrzucili ze skarpy. No by i chuj, zginąłem. A tak mi fajnie szło.
Ja nie mam nic na nich, kompletnie.
Chodź się teleportujemy stąd na chwilę, tu, na chwilę i za chwilę tu najwyżej wrócimy, przejrzymy te bronie.
No. Gdzie się, no może do sanktuarium, czekaj. Poczekaj, gdzie jesteśmy? No do sanktuarium może. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Dajesz gdzieś?
No dałem, ale ty musisz być bliżej mnie albo coś.
No, to wybierz, no to wybierz. No jestem, nie, wybierz, wybierz jeszcze raz szybko. Okej, spadamy. Jeszcze tutaj.
No niezłe. Ile już gramy?
20 minut. Możemy zakończyć odcinek, który nic nie wniósł.
Tak, to teraz to zakończymy. Niech sobie ludzie zobaczą, jaka rzeź tutaj może ich spotkać.
No.
O, może tu trzeba otworzyć już tym kluczem w sanktuarium.
Ja nie wiem, czy tę skrzynkę normalnie zaraz nie otworzę na 15 levelu.
No.
To masakra, masakra. Czekaj, przeczytam to zadanie jeszcze raz, co tutaj jest napisane.
Dokładnie.
Ale kurczę, fikiel, wyglądało, jakbyśmy kompletnie albo źle robili, albo wiesz, albo nie mieli szans żadnych. A tu jest poziom trudności jest taki normalny, nie trudny.
No po prostu przyparli nas ostro. Normalny poziom trudności jest, tak? Mhm, to fajnie. Ja zaraz te bronie zobaczę.
Czyli dwa. Roland Friends.
Ojejku, jejku. Chyba że jakimś rodzajem broni w nich trzeba walić.
No tu tylko pisze, że musisz go zabić. No właśnie mi się wydaje, że jaka skrzynka tam była, mogła dać coś po prostu, wiesz, pod to, co nie? No ale co, zakończymy chyba ten odcinek i spokojnie się do tego przymierzymy najwyżej za chwilę, co nie?
Tak. Dokładnie, dobra, to w takim razie zakończamy ten odcinek.
Dobra.
Trzymajcie się, bywajcie. Był to odcinek któryś tam już, nie pamiętam który.
22, 22.
Tak, ale to na pewno wam dobrze ponumerujemy. A więc cześć, był z wami Adi oraz...
NineCats. Pięknie w dupę dostaliśmy.